Okej, ja rozumiem, interesy były trochę słabe ostatnio, tak, to niczyja wina, dobrze, nie będę wytykać palcami. Moxxie, więc czy ktokolwiek ma jakiś świetny pomysł, żeby interesy znowu mogły ruszyć pełną parą?
A może być myjnia?
To jest piekło, Millie, nikogo tutaj nie obchodzi, czy samochody są czyste, okej? O, a może billboard?
Nie stać nas na billboard, szefie.
Pomogłeś, Moxxie. Cieszę się, że jesteś tutaj z nami. Ludzie, czy wy zapomnieliście, jakie prowadzimy usługi? Haha! A, to były piękne czasy.
Nie potrzebuję przypomnienia, szefie, biorąc pod uwagę, że na tę ohydną reklamę w zeszłym tygodniu przeznaczyłeś większość naszych pensji. Ponadto dodatkowo zapłaciłeś, żeby leciała bez przerwy przez trzy godziny na kanale, którego nikt nie ogląda.
O hej, wypraszam sobie. Co jest ohydnego w superfajnym dżinglu, co? To świetnie odwraca uwagę od reklam, w których pierdolą głupoty.
Ludzie kochają musicale, szefie.
Dokładnie, Millie. A my właśnie zrobiliśmy musical. Czy ty chcesz zniszczyć moje marzenia o musicalu tak jak mój tatuś?
Szefie?
Ponieważ teraz jedyne co widzę to mój ojciec dupek mówiący do mnie, niszcząc moje marzenia o byciu tym, kim naprawdę jestem.
Chcesz zniszczyć jego marzenia, Moxxie?
Ja... Co?
Myślałam, że ciebie znam.
Nie mogę w to uwierzyć, Moxxie, po tym jak uczyniłem cię pracownikiem miesiąca.
Okej, szefie. Przepraszam, ale dżingiel reklamowy nie umywa się do teatru muzycznego. Nikt tak naprawdę nie lubi dżingli.
Ja je lubię.
Nie próbuj, nie próbuj zgadzać się z nim przy mnie.
Witajcie, jestem Blitz, o jest nieme i jestem założycielem I M P. Jesteś kupą gówna, którą ktoś zesłał do piekła? Czy jesteś niewinną duszyczką, która została wruchana przez kogoś innego?
Poczułem w zabiciu mojej żony zajebanie się z dostawcą. Możecie wyobrazić sobie moje zdziwienie, kiedy obudziłem się tu, po tym jak stan Ohio mnie zabił. Chciałbym odegrać się na tym konfidencie, który widział, jak chowałem jej poćwiartowane ciało.
Całe szczęście dla ciebie, dzięki specjalnemu dostępowi naszej firmy do świata żywych możemy pomóc ci z niedokończonymi sprawami, pozbywając się każdego, kto bruździł ci, kiedy jeszcze żyłeś!
Kiedy chcesz się kogoś pozbyć, nie myśl długo, zacznij dzwonić. Impulsywni, morderczy profesjonaliści. Czy granatem, czy cyjankiem nazwać można to wypadkiem? Impulsywni, morderczy profesjonaliści. Robimy to świetnie, bo mieszkamy w piekle. Zabijemy męża, żonę, nóż ci damy na osłodę. To impulsywni morderczy profesjonaliści.
Doktorze, on nie odpowiada.
O, wody! Natychmiast! To nic nie dało.
Nie stracę kolejnego. Ognia! Jasna cholera, to faktycznie działa.
Jego stan jest stabilny, ale będzie potrzebna operacja. Jaki macie rodzaj ubezpieczenia, dziwaki?
Czym kurwa jest ubezpieczenie?
Kids die for free.
Dla jasności chciałbym tylko powiedzieć, że to wszystko była wina Luny. Powinna była dać nam prawidłowe informacje odnośnie celu. To bardzo proste.
Och, idź się pierdol, Moxxie.
Ty idź! Idź się! E, e, jak to się... I... Rób swoje!
Ej, nie zwalajmy naszej winy na Lunę, okej? Ona nie zrobiła nic złego.
Żartujesz sobie, szefie? Ona jest okropna.
Halo, tu I M P.
Luna? Oberwałam nożem! Za...
Wesołej rocznicy adopcji, Lunuś. Mam dla ciebie drobiazg.
Czy to lekarstwo na syfilis?
Ja... O.
Więc nie chcę tego! Eee!
Przepraszam, to były pająki.
Jasna kurwa.
Um, e, wy, wybacz, ale czy wysłałaś mi reklamę, jak schudnąć?
Nie.
Czy, co, czemu miałby ktoś mi to wysłać?
No weź. Wiesz dlaczego. Ktokolwiek zostawił jebaną sałatkę z awokado w lodówce, zabieram ją, bo mam teraz zajebiście wielkiego kaca.
Czemu piłaś noc przed pracą?
Mam kaca z dzisiaj rana, kretynko.
Czy to nie moje śniadanie?
Wiecie co? Nie mam zamiaru słuchać oskarżeń w moją stronę. Muszę się na czymś kurwa wyładować. Blitz, ten bogaty dupek przy telefonie mówi, że to pilne i musi z tobą pogadać. Brzmi na dość napalonego.
O Boże, to był jeden raz! Gdybym nie przespał się z tym uprzywilejowanym dupkiem, nie mielibyśmy dostępu do świata żywych.
Że co?
Mam tę książkę, mam tę książkę, mam tę kurewsko ciężką książkę. O, o cholera! Sorry, wyruchałem ci męża.
Blitz!
Przecież słyszę! O, co mogę zrobić dla ciebie tym razem, Stolas?
Jest pewien kandydat polityczny w świecie ludzi, który zagraża niektórym z moich wspólników. Próbuje przekonać ludzi, że globalne ocieplenie istnieje.
A nie?
Cóż, tak, ale więcej ludzi umrze, jeśli nic w tej sprawie się nie zmieni. No i czuję się tu taki samotny.
No tak, cóż, to ma sens.
Dobrze wiesz, co się dzieje, kiedy czuję się samotny, Blitzy.
O jasna kurwa cholera.
Kiedy jestem samotny, robię się głodny. A kiedy jestem głodny, mam ochotę poczuć w gardle twojego czerwonego i wylizać twoje. Zanim wyciągnę twojego, używając zębów, zanim zaczniesz krzyczeć, jak pieprzone dziecko!
Zjedz to. Kojarzysz ten most nad autostradą?
Te?
Nastraj tam. Chodzi o to, że Luna jest bardzo wartościowym członkiem naszej rodziny, a my nie wyrzekamy się rodziny.
Nie jesteśmy rodziną, szefie. Pan jest szefem, my pracownikami. Traktujesz ją, jakby była jakąś kłopotliwą nastolatką. Jest raczej jak uzależniona od narkotyków bezdomna kobieta, której dałeś telefon.
To obraźliwe. Bez bezdomnych ludzi nie miałbym połowy śmiechu i radości w moim życiu.
Skoro już poruszamy temat rodziny, możesz przestać śledzić mnie i Millie po godzinach pracy.
Daj spokój, kochanie, to nic wielkiego.
Przepraszam. Co? Kochanie, podasz mi masło?
Jasne, kochanie.
Uwaga, spoiler! Masło się rozspuściło.
Co cię tak śmieszy, skarbie?
Zdumiewająca gra słów.
Co to? Czemu jesteś w lodówce?
Co takiego ci się śni?
Śniło mi się, że moi rodzice byli mordowani. A teraz chciałbym do tego wrócić. Demono mówiąc nie, ty wybrałaś mnie, o Mili.
Ty wybrałeś mnie.
Czy ty teraz nas kurwa nagrywasz? Więc przestań to robić.
Nie widzę żadnego problemu. Coś, czego nie miałem zobaczyć?
Nie.
Czyżbyś miał małego ptaszka?
Szefie, to co mówisz i to jak się zachowujesz jest zupełnie niestosowne!
Uspokój się, Mox, bo dostaniesz ataku paniki.
Jestem spokojny!
Już, już.
Ja tam nie oceniam nudnych rzeczy, które robicie sobie poza godzinami pracy, więc nie oceniajcie mnie.
Oj, mam swoje zdanie na twój temat, szefie. Nawet bardzo dokładne.
Mox, on jest naszym szefem.
Nie, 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 w porządku, Mills. Twój mąż jest po prostu, jakby to powiedzieć, żeby nie być napastliwym, upośledzony.
Czy obrażanie mnie w szczeniacki sposób sprawia, że czujesz się lepiej w swoim smutnym, samotnym życiu?
W zasadzie to tak.
Masz żonę tylko dlatego, że łatwo tobą manipulować.
To nie tak, dziwko!
Nie mów w ten sposób do mojej recepcjonistki, jest wrażliwa.
Tak jestem!
Jesteście pieprzonymi dupkami!
Zamknij się, dzieciaku, masz szczęście, że tu jesteś.
Ech, ta firma to jakiś żart.
No dobrze, więc wróćmy do rozmowy o mojej stylówce.
Nikt nawet o tym nie wspominał.
Dlatego postanowiłem o tym wspomnieć. Wygląda świetnie, co nie?
To było dosłowne piekło, leżę z tyłu udawać sparaliżowanego, żebyście wy pojeby mnie nie zabili, ale teraz tego chcę, chcę umrzeć! Ty jesteś samolubnym, chciwym klaunem, a ja jestem dzieciakiem. Powinniśmy lubić klaunów, nawet tych strasznych.
Ej no, to nie było zbyt...
Gdybym chciał słuchać jakiegoś kretyna bez kręgosłupa, to sam wyrwałbym swój i się go kurwa zapytał.
Nie odzywaj się tak do mojego męża!
<laughs> To ma być twój mąż? Myślałem, że jesteś dziwką, ale nie wiedziałem, że potrzebujesz kutasa tak bardzo. A ty?
Co? Co ze mną?
Nic, nie rozmawiam z psami, wolę koty.
Wow. Wiesz co, dzieciaku? Naprawdę jesteś dupkiem.
No tak, no.
Jest trochę skurwysynem.
O kurwa! Właśnie napisał nasz klient. Wygląda na to, że jednak on był celem.
Kto?
On.
Ja?
Ja.
Oni chcieli, żebyśmy naprawdę zabili dziecko.
Tak właśnie napisali.
O Chryste na patyku, czyli jednak Bóg istnieje! Wiecie co, ludziska? Za pomocą tej firmy chciałem udowodnić, że jesteśmy w stanie zrobić dokładnie to samo, co wszyscy inni. Jak zabijanie ludzi. My jako grupa impulsywnych, morderczych profesjonalistów obiecujemy uregulować niedokończone sprawy, albo twoje pieniądze znikną bezpowrotnie i będziesz mógł wystawić nam złą recenzję, a my będziemy udawać głupich, bo to piekło i nikogo to kurwa nie obchodzi. Wiecie co, nawet jeśli ten dzieciak był celem, to wciąż był dzieckiem. To ważne, żebyśmy przeszli przez to wszystko z szacunkiem.
Błagam, jeśli ktokolwiek widział mojego małego Ediego, proszę dać mi znać.
Nie ma za co!
Och, co za dreszcz, kiedy krwawy spada deszcz. A Mamili zabija też. Ona zabiera mi dech, dla jej ofiar to pech, mówię ci. O Mili, tyś królową mą, choć deczko złą, bo naszym wrogom już się kości gną. I pośród diabłów i zwłok bez ciebie straciłbym krok, mówię ci. O Mili, kiedy krew powoli kapie w dół, a ciała łamią się na pół, to ty mówisz mi, że ta makabra jest przyjemna ci.
Kap, kap, kap! Tak! Bang, bang, bang!
Jesteś wręcz morderczą, prawdziwą miłością mą, mówię ci. O la da di, demonom mówiąc nie, ty wybrałaś mnie, o Mili.
Wybrałeś mnie.